Kupiłam sobie przedwczoraj kilka doniczek z ziółkami w supermarkecie. No i nie wiem, czy Wy to widzicie, słuchajcie, ale one już wyglądają na bardzo mocno używane, zwłaszcza bazylia już tutaj kompletnie więdnie. Mięta, widzę, sypią jej się listki, pietruszka zasycha. No, nie wygląda to jak produkt pierwszej świeżości, a ziółka to fajnie by było mieć świeże do użycia kuchennego, no nie? No niestety tak jest bardzo często. Szkoda, że na YouTubie nie można zrobić ankiety, wiecie, bo bym chyba zrobiła taką ankietę. Jaki procent ziół, które kupujecie w markecie, zwłaszcza teraz zimą, jaki procent przeżywa, a jaki zdycha? Obstawiam, że zdycha Wam naprawdę dużo tych ziół. Zaraz powiem dlaczego. Na szczęście jest też metoda na to, od razu powiem, że nie zawsze w 100% skuteczna, ale dość skuteczna. Metoda na to, żeby sobie je przechować i cieszyć się nimi do wiosny, żeby one rzeczywiście rosły, żyły, pachniały ziołami, do momentu, kiedy nie będzie można już ziół z ogródka zbierać albo z donicy na balkonie. Te hipermarketowe zioła mają to do siebie, że są śliczne, gęste, zieloniutkie i mają Was zachęcić do tego, żebyście je sobie wzięli do domu i kupili. I wcale nikt nie przejmuje się tym, czy one w tym domu wytrzymają długo, czy nie. Słuchajcie, one przecież w szklarni rosną w idealnych warunkach. Mają dokładnie wyliczoną ilość potrzebnej wody, składników pokarmowych, które dostają. Także naświetlenie jest bardzo dokładnie dopasowywane do tego, żeby one jak najszybciej urosły i wypuściły liście. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że często te zioła są takie jakieś wiotkie. I zobaczcie, wszystkie tutaj. I ta mięta się tak pokłada, i ten szczypiorek, zwłaszcza bardzo dobrze to widać na bazylii. One wszystkie są takie zwisające. To dlatego, że te łodyżki rosły szybko bardzo i wcale nie zdążyły się wzmocnić, stwardnieć. Taka bazylia, która rośnie w ogrodzie, rośnie trochę wolniej, nie jest pędzona, żeby rosła jak najszybciej, jak najszybciej nadawała się do sprzedaży. I ona wtedy, ten pęd trochę może wytworzyć taki bardziej mięsisty, nie aż tak delikatny i kruchy. Poza tym, jak takie ziółko ląduje w sklepie, no to tak, albo ktoś je tam podleje, albo nie. Na noc wyląduje w chłodni, albo nie. Wy, jak je kupujecie, no to ono jeszcze jakoś wygląda, bo pewnie jest świeżo przywiezione, albo może dzień czy dwa dni wcześniej jest przywiezione do sklepu. Ale potem przynosicie je do domu, a może na zewnątrz był mrozek. No wiecie, taka bazylia to mrozu nie lubi, a już zwłaszcza takie rośliny, które nawet jeżeli normalnie by lekki chłód wytrzymały, no to one zupełnie nie są zahartowane, bo właśnie były w tych cieplarnianych, idealnych warunkach. No i to wszystko sprawia, że one są wydelikacone już na starcie. I jeszcze to też widać po bazylii czy po pietruszce.
Słuchajcie, tutaj jest po prostu milion nasion w każdej doniczce. Widzę, że miętę czy na przykład rozmaryn bardzo często można kupić w jakichś takich cywilizowanych ilościach. Rozmaryn to jest na przykład jedna roślinka, akurat tutaj nie mam, ale to jest jedna jakaś tam rozkrzewiona roślinka i rozmaryn się zazwyczaj całkiem nieźle przechowuje. No ale już taka bazylia, której tutaj było wysiane chyba, nie wiem, pół paczki nasion, no to już w tej chwili, po 2 dniach od przyniesienia do domu, połowa z tych siewek po prostu zwiędła, zgniła i do niczego się nie nadaje. No ale wiecie, umówmy się, sprzedawcy ani producentowi nie zależy na tym, żeby te zioła były trwałe. Sprzedawcy i producentowi zależy na tym, żebyście za tydzień czy za dwa wrócili po kolejną doniczkę i kupili kolejne zioła. No na szczęście nie trzeba tego robić, to znaczy jest bardzo duża szansa, że taką roślinkę przechowacie. Na początku powiedziałam, że nie zawsze jest to metoda stuprocentowo skuteczna, a zwłaszcza w przypadku bazylii, która jest naprawdę delikatna i tych nasion oni tutaj dają naprawdę bardzo dużo i zagęszczenie tych siewek i korzeni jest ogromne. I z bazylią, chociaż w ogóle nie jest bardzo trudna w uprawie, to te takie doniczkowe, marketowe bywają ciężkie w utrzymaniu i nie zawsze się to udaje. No trudno, ale zawsze warto spróbować, bo procedura nie jest bardzo skomplikowana, a szansa jest może nie stuprocentowa, ale całkiem spora. Oczywiście czekam też na Wasze pomysły i Wasze rady, jak Wy przechowujecie zioła i jakie są Wasze sprawdzone metody. Piszcie proszę w komentarzach. Oczywiście będę też jak zawsze wdzięczna za lajka, za subskrypcję kanału, a w międzyczasie zabiorę się za przesadzanie, bo przesadzenie to jest to, co trzeba zrobić na samym początku, jak tylko przyniesiecie taką biedną doniczkę z marketu. W ogóle tak, widzę, że ten szczypiorek może by sobie poradził bez przesadzenia, ale dobrze jest przesadzić wszystkie zioła, które przynosicie, dlatego że to podłoże, które one mają w tych doniczkach, ono jest bardzo, bardzo ubogie i zioła nie muszą mieć jakiegoś wypasionego, bardzo żyznego podłoża, bo wtedy będą rosły. A jeżeli oglądacie ten odcinek zimą czy na przedwiośniu, kiedy dni, albo jesienią, kiedy dni są bardzo króciutkie, to nie chcemy, żeby te zioła nam bardzo rosły, bo one nie mają światła i one się będą wyciągały, wydłużały w poszukiwaniu tego światła, będą właśnie się robiły takie rachityczne i blade. I wcale nie o to nam chodzi, żeby one były wielkie i wysokie. Chodzi o to, żeby one były smaczne. W związku z tym one muszą mieć składniki odżywcze i muszą mieć wodę, ale tych składników odżywczych i tej wody nie może być bardzo dużo, no bo one wtedy będą wykorzystywać, czy będą chciały wykorzystywać te składniki, no ale właśnie nie będzie światła. I oprócz tego, że podłoże musi być nie bardzo żyzne i najlepsze właśnie takie gotowe podłoże dla ziół po prostu wykorzystać, to doniczka musi mieć odpływ.
Ja mam fanaberię, żeby sobie posadzić w takie osłonki, co nie jest bardzo dobrym rozwiązaniem. One nie mają tutaj żadnych dziurek, więc nadmiar wody nie odpłynie, więc koniecznie niezbędnym warunkiem jest wsypanie na dno keramzytu, żeby ten nadmiar wody z podlewania tutaj gdzieś został na dnie, żeby nie gniły korzenie. Jeżeli macie tendencję do takiego hojnego podlewania, to warto rozważyć posadzenie ziół w glinianych doniczkach. One troszkę lepiej jakoś tam oddychają. Jeżeli raczej przesuszacie, no to lepiej w plastik, no ale nie tak, że to będzie zupełnie szczelna skorupa, tak? Pamiętajcie o tym, jeżeli doniczka nie ma dziurek od spodu, no to musi być ten keramzyt, żeby był drenażem. Chyba muszę wstać, ja na siedząco nic nie umiem robić. Tu chciałam posadzić bazylię. Zobaczymy, jak wyglądają, słuchajcie, korzenie tej bazylii. Wsypię troszkę ziemi tu na dno. Dobra, wyjmujemy z doniczki. Spróbuję to rozerwać, rozdzielić takim ruchem lekko posuwistym, żeby te korzenie troszkę chociaż próbowały się rozplątać, a nie wszystkie rozerwać. Jeżeli macie takie o, no to wiadomo, że już z tego nic nie będzie, ale w ogóle jeżeli kupujecie i ta bazylia i jeszcze te maleńkie sieweczki jakoś wyglądają, to i tak nie liczcie na to. Oczywiście może się to udać, ale raczej szanse, że one wszystkie przeżyją, są niewielkie. Raczej trzeba się skupić na kilku takich większych. Słuchajcie, tak naprawdę z dwóch takich sadzoneczek będziecie mieć naprawdę sporo pachnących listków i nie trzeba mieć 50, no chyba że planujecie zrobić jakąś większą ilość pesto. Dobra, jeszcze tutaj rozrywam i rozrywam tak, że właśnie nie przejmuję się tym, że to będzie mój odrzut jakiś tam. Staram się zachować jak najbardziej nieuszkodzone korzenie tych najmocniejszych sadzonek. Nie trzeba ich rozdzielać tak, żeby one były pojedynczo, no ale chodzi o to, żeby miały trochę więcej miejsca niż w tej małej, ciasnej doniczce. No i dobra. I nie przejmujcie się też tym, że one na początku się tak pokładają bardzo, bardzo, no bo one są w ogóle rachityczne, ale jak już zaczną się korzenić, załapią, że mają jakąś lepszą ziemię w końcu, to wtedy będą się wzmacniać i wyprostują. Dobrze jest zajrzeć do takiej torebki czy do takiego woreczka w markecie, jak kupujecie te zioła. Jeżeli Wam się uda znaleźć takie, gdzie nie ma jakiegoś strasznego nagromadzenia siewek, to wbrew pozorom lepiej.
bo jest szansa, że te, co są, miały nieco więcej miejsca na korzenie. Jak kupujecie zioła, które nie są tak siane garściami, tylko są bardziej takie jak mięta czy jak melisa, że są takim pojedynczym czy podwójnym pędem, najlepiej, żeby on był rozkrzewiony. No tak, i one teraz widzicie, wszystkie są takie, ale jak się je podleje i przytnie, zaraz pokażę jak przytnę, to na pewno się poprawią. Zobaczcie, zobaczcie, jaki tu jest kożuch korzeni. No jak te roślinki mają być szczęśliwe, jak one tu w ogóle nie mają miejsca, żeby rosnąć. Tego oczywiście nie rozdzielę na pojedyncze roślinki, ale mogę spróbować tę poduszeczkę troszkę rozluźnić chociaż. Jeżeli coś tam uszkodzę, słuchajcie, to nie szkodzi, bo naprawdę jest ich jeszcze mnóstwo. I ciach. I tu zrobimy to samo. Ja to rozrywam po prostu i tu układam w doniczce, ale można to porozrywać na kępki. Najgorzej to jest z przesadzaniem i rozdzielaniem pietruszki, bo ona za tym nie przepada. Lekko ugniatam, nie jakoś bardzo mocno, żeby po pierwsze nie porwać tych bardzo delikatnych korzonków, no a po drugie, żeby powietrze też tam w tej ziemi było. Właśnie a propos tych delikatnych korzonków, to one się niszczą nie tylko wtedy, kiedy ja rozrywam tę bryłkę korzeniową, ale też wtedy, kiedy to podłoże, w którym one rosną, no one jakby przywierają do tego podłoża torfowego, w którym są w sklepie. Jak ono wysycha, to pęka i wtedy też te najdelikatniejsze korzonki, które są najcenniejsze dla roślin tak naprawdę, też się mogą rozrywać. Dobra, zaryzykuję, damy miętę z pietruszką. Nie będę jej rozdzielać. Troszkę można by rozluźnić taką bryłkę, jeżeli tam by był jakiś większy kożuch korzeni, ale nie ma. Ale pachnie, ojej. Ja już chcę, żeby było lato. No i teraz tak, zobaczcie, pietruszka. O, zobaczcie, jakie ona ma korzenie. Reszta w ogóle została ziemi w doniczce. Pietruszka też, no właśnie wystarczyło te 2 dni w takiej tej sklepowej doniczce. Ona zaczęła schnąć, chociaż naprawdę ja to podlewałam, zobaczcie. Te korzenie no właśnie nie lubią przesadzania, więc takie rozluźniam bardzo, bardzo delikatnie. Dobra, spróbujemy tak. Chociaż troszkę jej tutaj dać oddechu. Jeżeli kilka kępek mi przetrwa, to rozdzielanie No to już super, no nie? Bo wtedy będą pojawiały się kolejne listki i kolejne. I zawsze do zupy będzie wystarczająco. Zrobiłam chlewik duży. Umyję ręce i pokażę Wam, jak to przycinać. I to jest dość ważne, więc jeszcze nie odchodźcie. Sprzątnęłam mocno mniej więcej, ale chociaż trochę. I teraz przycięcie. Moim zdaniem to jest połowa sukcesu. Równie ważna jak przesadzenie tych roślin. I ja jestem zwolenniczką, żeby ciąć bardzo, chociaż mam świadomość, że niektórych serce boli, jak muszą obciąć ponad połowę rośliny. Ale tak, jak mam tutaj taki pęd, na którym te listki są strasznie cienkie, takie wątłe i w ogóle jest ich mało, bo głównie to się składa z łodygi, to nie jest mi tego szkoda. I w ogóle mogłabym wyciąć cały taki pęd. No ale mogę mu troszkę darować i obciąć tak, żeby kawałek tu zostawić z jakimś oczkiem. Z oczkiem, czyli z miejscem, z którego wyrastają listki. Nieważne, czy te listki tu na górze są, czy nie, albo tutaj, gdzie ja chcę obciąć. Obcinam nad takim oczkiem. Jest szansa, że coś z tego będzie. Teraz tak, tutaj już mi zaczynają się pojawiać, mam nadzieję, że to widzicie, jakiś boczny pęd. I to jest super wiadomość. Tutaj też są listki boczne i tutaj też. No to obetnę nawet tu, nad tym trzecim pięterkiem. W ogóle z tego co widzę, to ona była chyba złamana, ta mięta, i dlatego się zaczęła rozkrzewiać, bo nie wygląda na ciętą, bo to jest poszarpane takie. Ale ktoś albo w sklepie, albo no pewnie w sklepie po prostu złamał ten wierzchołek i ona sama się zaczęła krzewić. No i dobrze dla niej. Natomiast jeżeli by się nie krzewiła, to zostawiłabym dwa oczka i obcięłabym powyżej drugiego tego liścia. Jeżeli by się okazało, że wszystko miałoby zostać kompletnie łyse i bez liści, to wtedy można obciąć trochę wyżej, na przykład nad trzecim czy nad pierwszą lub drugą parą takich liści, a drugą na przykład odnogę troszkę niżej. Jak ta się zacznie rozkrzewiać, puści liście, no to wtedy tę ciachnąć jeszcze raz niżej. Jeżeli mam bazylię, robię z nią to samo, chociaż z bazylią jest ciężko, bo taka marketowa bazylia często, język mi się plącze, często jest taka, że ma długą łodygę i potem nic. Trzeba ją zmusić, żeby się rozkrzewiła. I ja nad tą pierwszą parą liści obcinam. Ciach, wszystko. No i tutaj nie bardzo mam co przyciąć. Mogę uszczknąć sam ten wierzchołeczek, No ale można też od biedy taką zostawić. Te liście, jeżeli jest ich no, taka garstka, że no właśnie będzie tylko do dodania do jednego posiłku, no to nie jest to jakoś specjalnie dużo, ale na przykład tutaj z tego oregano, zobaczcie, mogę mieć całkiem sporo liści. I tu ciężko by się było bawić w przycinanie każdej łodyczki, bo bym oszalała i zajęłoby mi to do jutra. Oczywiście można. O, zobaczcie, mam taką łodyżkę. No to zostawiam jej jedno pięterko, może drugie i obcinam, albo nawet niżej. Można sobie zostawić kilka dłuższych takich pędów. Tu się jakiś rozkrzewia, to nad miejscem rozkrzewienia. Ale jeżeli ktoś jest niecierpliwy, to może zrobić o tak. I to też jest ok. Oczywiście to się nie zmarnuje. Ja takie pędy położę na ręczniku papierowym, gdzieś w jakimś ciepłym, suchym miejscu. I one w 2 dni, zwłaszcza zimą, jak w domu jest już włączone ogrzewanie, to bardzo szybciutko wyschnie. Tylko trzeba pamiętać, że nie mogą leżeć non-stop tak, tylko trzeba na przykład raz czy dwa razy dziennie jakoś je tam obrócić, żeby one się do tego papieru nie przyklejały, żeby schły w miarę równomiernie. I teraz jest szansa, że te rośliny będą mocniejsze i one rzeczywiście zaczną rosnąć. Na początek nie dawałabym im żadnego nawozu. To, co jest w podłożu, spokojnie wystarczy, bo tak jak mówiłam, one nie potrzebują tego nawozu dużo, zwłaszcza teraz, kiedy jest mało światła. Jak się dzień znacząco wydłuży, no to można tego nawozu troszkę dać, ale też raczej bym powiedziała, że oszczędnie. Po czym jeszcze można poznać, że roślina potrzebuje nawozu? Wcale nie po tym, że te listki są bardzo drobne, ale po tym, jak zmieniają kolor. To znaczy one w tej chwili były dobrze nakarmione w swojej fabryce. Natomiast jak zaczną blednąć, zrobią się takie trochę żółtawe, to to jest sygnał, że zaczyna im brakować składników pokarmowych i wtedy można się pokusić o zaaplikowanie im jakiegoś nawozu. Najlepszy byłby jakiś ekologiczny w płynie, bo najłatwiej chyba jest go dawkować przy takich małych doniczkach domowych. To dziękuję na dzisiaj w takim razie. Życzę smacznego. Pamiętajcie o lajku pod wideo, o subskrypcji kanału i do zobaczenia następnym razem. Może już będzie bardziej wiosennie.